Hej siemaneczko, witam serdecznie w tym odcinku, a dzisiaj nagramy z...
Danielą Lambert, czyli Danio, Danonek.
Dzisiaj nagramy sobie Transformice i Movie Star Planet, bo oczywiście y, chcemy zrobić sobie takie, taki odcinek.
Mogę powiedzieć, mogę powiedzieć coś?
I dzisiaj jest...
Noc hakerów na Movie Star Planet.
I ogólnie, ale też będziemy tak y, Transformice nagrywać.
Ding, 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 ding.
I chcę jeszcze powiedzieć, że taki oficjalny dzień będzie piętnastego, czyli jutro.
Jutro.
No. I to jest bardzo...
Ale jak ja y, w ogóle czytam na internecie, to zawsze oficjalny jest piętnastego dnia miesiąca i jest jeszcze czternastego. I w ogóle jeszcze był, pamiętasz, jak ta moja koleżanka została naprawdę zhakowana, już ty, naprawdę, szkoda mi jej.
Mhm. No.
Bo to było tak, że, że rano y, wchodzę i ona tam, i nagle ma status, że kon, y, włamanie na konto, ja mówię, Jezus, masz włamanie?
Tutaj.
Ona mówi, że tak. I potem y, patrzę profil, ona hack you, czy coś takiego. I potem była cała taka goła i chyba teraz dalej jest. No. I już, no, jest chyba za późno.
Bye świecie! Dobra.
Naprawdę to było smutne. To było smutne, bo szkoda mi tej dziewczyny. A miała tam V I P a. No. No.
Właśnie.
Naprawdę, naprawdę. Musimy się z tym pogodzić, że naprawdę taki świat jest okrutny.
Może zrobię kiedyś live'a.
No ja też.
Może, możliwe.
Ja sobie live'a jak będzie
A może dzisiaj? Ale, ale taki późny live.
dobra.
To, ale to po tym odcinku zrobimy sobie live'a takiego.
Okej, ja lubię live'y.
Ciekawe, ile ludzi będzie nas oglądać.
<laughs> Tylko ja. Będę ja nagrywała i równocześnie będę oglądała.
<laughs> Oglądała, nie?
Dlaczego nie? Ej, ale najpierw musimy ogłosić to. Ja tak robię live'a, jak będę miała ponad sto subskrypcji, bo tak wcześniej, no to też...
Ja, ja, ja robię live'a niedługo, za, za parę minut sobie zrobię. Ej, pierwsza jestem ją. Dlaczego mi tak krzesło tak?
No. Ej, teraz idziemy na Mister Planet i w ogóle.
Jestem już na Movie Star Planet.
Co?
Ja jestem na Movie Star Planet.
No. I dobra, ja się zmienię na jakąś grafikę, może na, znaczy Boże, na animację, może tą. Albo tą. Albo tą zaskoczony, obojętny. Jaką mam animację dać?
Nie wiem.
Może to. Jesteś już na Minister?
Jestem już od dawna.
Jezus Maria, naprawdę. Mam jeszcze takie drugie konto Daniela, wykrzyknik dwadzieścia dwa. Jezus, serio.
I w ogóle mogę powiedzieć parę wskazówek o, o hakerach, w ogóle tak o nocy.
Mhm.
I tak, chodzi o to, że y, niektórzy ludzie się przebierają y, tak na brzydko, ale to też y, <clears throat> haker się zobaczy, o boje, boi się na pewno mnie, więc, więc hakuje, nie? I na, no i więc lepiej przebierajmy się tak troszkę brzydziej niż tak w ogóle oficjalnie.
Brzydziej.
Brzydziej, no brzydziej. No i
Nie wiem, o co ci... Ja jestem szamanem.
no i w ogóle tak właśnie trzeba i no.
Jezus, jaki jest.
Ej, no błagam cię, bo ja tutaj, ja tutaj
Eee, dlaczego mi nie mieszka? Nie! Aha, dwa bobelki za mnie poleciały.
no i umieram, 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 Jezus, umieram!
Okej, okay. To jest taki krótki jakby odcinek i zapowiedź taka jakby live'a i taka noc.
Ja jestem w ziemi. <laughs>
<laughs> Aha.
Okej. No, więc chyba to już live'a, nie? Jeszcze to takie niepostanowione jest. Bo to, bo to, bo to Jessica.
Au.
To Jessica, trzeba zrozumieć Jessica.
Nie, muszę mieć live'a. <laughs> Dobra, to to na tyle w tym odcinku i to taka, tak, takie ostrzeżenie, więc
No, znaczy Boże, zapowiedź, no i koniec, bye.
pa!